Dzisiaj zaczynamy pod płotem, dosłownie pod płotem, ponieważ trwa renowacja placu przed zamkiem, ale chciałem zacząć nasz odcinek tutaj, ponieważ za tymże płotem stoi bardzo oryginalny pomnik, pomnik, jakiego nie ma chyba nigdzie w Polsce. Jest to pomnik poświęcony trzem wybitnym kryptologom związanym z Uniwersytetem Poznańskim. Panowie nazywali się Rejewski, Różycki i Zygalski i przyczynili się do złamania, a właściwie złamali szyfry Enigma, szyfry maszyny szyfrującej niemieckiej podczas drugiej wojny światowej, co było niezwykle ważne dla właściwie końca i przebiegu dalszego drugiej wojny światowej. Ci panowie są uczczeni tutaj w Poznaniu, ich pamięć nie tylko tym pomnikiem, ale także fantastyczną instytucją, która się nazywa Centrum Szyfrów Enigma i która znajduje się w budynku, który jest za mną. W tym miejscu, czyli na rogu Świętego Marcina i Kościuszki, w połowie dziewiętnastego wieku władze pruskie zbudowały budynek, budynek intendentury wojskowej, czyli jednostki odpowiedzialnej za zaopatrzenie armii. To był bardzo charakterystyczny budynek z, w stylu neoromańskim, z rzucającą się w oczy potężną ośmioboczną wieżą, niczym wieżą z zamczyska. I tak było tu właściwie do czasu, kiedy Polska wróciła na mapę Europy i wtedy w tym budynku historycznym zainstalowały się rozmaite polskie wojskowe organizacje, jednostki. A między innymi jednostka, która odpowiedzialna była za szyfrowanie czy deszyfrowanie informacji. I ten budynek, historyczny budynek, dotrwał właściwie tak do końca drugiej wojny światowej. Na sam koniec drugiej wojny został potężnie zniszczony. Wówczas rozebrano go doszczętnie i po wojnie władze zdecydowały, żeby postawić w tym miejscu nowy gmach. O jego zaprojektowanie poproszono Władysława Czarneckiego, wybitnego poznańskiego architekta, który zaprojektował ten modernistyczny gmach, do którego w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym wprowadził się Komitet Wojewódzki Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Po upadku komunizmu ten budynek przekazano uniwersytetowi, Uniwersytetowi Adama Mickiewicza i przez kilka dobrych lat kształcili się tutaj historycy, ale ci wynieśli się do nowego kampusu na Morasko i tak oto ten budynek, który dzisiaj nosi nazwę Collegium Martineum, jest między innymi siedzibą Centrum Szyfrów Enigma, do którego to centrum zapraszam.
Centrum Szyfrów Enigma funkcjonuje od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Powstaliśmy po to, aby pokazywać historię złamania szyfru Enigmy, ale nie tylko. Każdy, kto do nas przychodzi, znajduje tutaj opowieść o tym, jak złamano szyfr Enigmy, ale również opowieść o historii utajniania informacji, o tym, jak ludzie łamali szyfry, jak sobie radzili z tymi problemami w ciągu dwudziestu trzydziestu wieków swojej historii. Mamy także tutaj pokazaną łączność pomiędzy historią szyfrów a światem współczesnym. Dlaczego? Ponieważ złamanie szyfru Enigmy pociągnęło za sobą niebywały postęp w dziedzinie szyfrologii, kryptologii, a później także napędziło rewolucję cyfrową, a ta z kolei spowodowała, że niebywale rozwinęły się technologie i świat techniczny, w którym żyjemy dzisiaj. Także jest bezpośredni związek pomiędzy historią złamania szyfru Enigmy a światem, w którym dzisiaj żyjemy. Światem komórek, światem komputerów, światem kodowania informacji. Prosta sprawa. Kod, którego używamy, odblokowując naszą komórkę, to jest także element tej historii. Pokazujemy tutaj, że to nie jest wyabstrahowana historia, martwa historia. Pokazujemy, że jest realny związek między światem matematyki, szyfrów, kodów tajemnicy, a naszym życiem współczesnym.
I zaczynamy tak po ludzku, czyli od starożytności, inaczej się nie da.
Od starożytności, tu gdzie się wszystko zaczęło, tu mamy Cezara. W alfabecie możemy przesuwać literki.
No.
Jest to jeden z najprostszych szyfrów do zrobienia. I tym...
Ale Juliusz Cezar go wymyślił?
Tak, naprawdę.
Naprawdę?
I, i miał u siebie to charakterystyczne, że przesuwał te litery o trzy miejsca w alfabecie.
O, wow.
Zatem A, raz, dwa, trzy, było D.
A, czyli może Dynksa ja bym zaszyfrował.
Spróbuj.
Od razu mówię, że ja nie rozszyfrowałbym niczego najprawdopodobniej na świecie. Czyli mamy tak. Yy, o cztery?
Tak, trzy.
O trzy. Raz, dwa, trzy, tak?
Zgadza się.
I to tak zostawiam. Ma, tu się dzieje historia, tu się dzieje historia szy- szyfrowania.
Będzie literą G.
Słuchaj.
Właściwie to powinieneś robić odwrotnie, czyli wziąć sobie raz, dwa, trzy, potrzebuję G i układamy tutaj słowo.
O, wow. Nic nie rozumiem.
Tak będzie Dynks zaszyfrowany.
To jest zaszyfrowany Dynks?
Tak.
Ale numer. Wiesz, chciałem powiedzieć, że, że te wszystkie tutaj gry i zabawy z tymi dawniejszymi systemami szyfrowania są wielką frajdą dla dzieciaków, no ale umówmy się, to jest chyba po prostu dobra zabawa dla wszystkich, bez względu na wiek, naprawdę, nie?
Tak.
Bo to jest...
Tak, bez względu na wiek, tym bardziej, że mamy różne stopnie trudności tych zadań, więc każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Jeśli przejdzie przez poziom łatwy, może iść coraz dalej, a potem, powiem Ci, dzieciaki wykorzystują to w szkole, szyfrują sobie informacje, a nawet ściągi.
No.
A czy wiesz, że za pomocą pana Tadeusza również można szyfrować?
Nie.
Jeśli masz takie samo wydanie jak twój znajomy, możesz mu napisać, która strona, który wers, która litera i tym sposobem, mając taką samą książkę, możecie sobie przesyłać informacje.
No. I żeby to była lekcja dla was, dzieci, trzeba czytać pana Tadeusza. Instytucja, w której się znajdujemy, nazywa się Centrum Szyfrów Enigma, czyli po grecku zagadka. I to jest enigma.
Tak, dokładnie. To jest Enigma, która aktualnie jest u nas prezentowana. Jest ona wypożyczona z agencji wywiadu. Jak możesz zauważyć, ma otwartą klapę, ponieważ zazwyczaj enigmy, które widzimy, nawet w internecie ich zdjęcia, mają klapę zamkniętą.
Aha.
My sobie przyjęliśmy, że te będziemy prezentować w klapie otwartej, aby można było zajrzeć tam, gdzie no, trudno jest coś zobaczyć.
Klucz tego przedsięwzięcia i tej tajemniczej maszyny, której używali Niemcy podczas drugiej wojny światowej, trzeba było złamać, żeby móc przechwytywać te wszystkie informacje, to jest jakieś wielkie umysłowe zadanie. No i gdzie jest rezultat? Gdzie możemy zobaczyć to w Centrum Szyfrów Enigma to coś, miejsce, nie wiem, arkusze, i właśnie coś, co, co jest takim, wiesz, namacalnym dowodem tego, jak wyglądało rozszyfrowanie tego.
Mhm. Mhm.
Jest coś takiego? Możemy to zobaczyć?
Tak, jasne, chodźmy. Przede wszystkim widzimy tutaj płachty, które opracował Henryk Zygalski i co ciekawe, przez bardzo długi czas była to w zasadzie jedyna metoda, która służyła do rozszyfrowywania tajnych depesz. Mamy tutaj również bombę Rejewskiego. Bomba jest niczym innym jak połączonymi rotorami. Niestety w trakcie ewakuacji kryptologów z Polski trzeba było zniszczyć całą dokumentację techniczną bomby, żeby Niemcy nie dowiedzieli się, że Polacy pracują nad złamaniem tego szyfru. Przez co nie wiemy, w jaki sposób działała ona wewnątrz, jak te mechanizmy były ze sobą połączone. Jedynie co wiemy, to jak wyglądała z zewnątrz. Po wprowadzeniu odpowiednich danych z bomby następowało deszyfrowanie.
Ta ilość, powiedziałbym, atrakcji, też interaktywnych atrakcji, które są w tej, w te, w tej, w tej, w tej instytucji, powoduje właściwie, że w tym niewielkim miejscu można spędzić naprawdę dużo czasu.
To prawda, zgadza się.
<laughs> I to się dzieje, rozumiem.
Oczywiście to się dzieje. Czasami niektórzy przychodząc do nas rano wychodzą popołudniem, niektórzy aż rozbijają sobie wizytę u nas na kilka dni, bo nie są w stanie jednego dnia rozwiązać wszystkich zagadek, a są i tacy, którzy mają takie aspiracje.
Wiele instytucji lubi powtarzać, że jest dla wszystkich, że każdy bez względu na wiek znajdzie w nich coś dla siebie. Chociaż to wcale niekoniecznie jest prawda. Ale w tym przypadku to jest prawda. Centrum Szyfrów Enigma jest naprawdę miejscem, w którym każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie. To jest stosunkowo niewielka instytucja, pełna atrakcji i niezwykle ciekawej wiedzy historycznej, wiedzy w dodatku, z której możemy być naprawdę bardzo dumni. I warto też pamiętać, że to jest jedyna tego typu instytucja w Polsce, zupełnie wyjątkowa, w Poznaniu.